Mimo swojego delikatnego wyglądu i małego rozmiaru, żaba zaskoczy cię swoją zdolnością. Jest drapieżnikiem, który je wszystko: myszy, pisklęta, żółwie, a nawet inne żaby. Czy jesteście gotowi? Musicie być gotowi. To film, który warto zobaczyć i nie przegapić. Czy znacie chrząszcza Epomis? To jadowity owad, do którego lepiej się nie zbliżać. W tym rzadkim materiale zobaczymy, jak ten chrząszcz spotyka żabę w zamkniętym pomieszczeniu. To chrząszcz zaatakował jako pierwszy, przeprowadzając szybki atak na szyję ofiary i zaczął ją gryźć z pełną siłą przez długi czas. Żaba stara się uwolnić od tego dziwnego stwora, który zagraża jej życiu. Po dziesięciu minutach nieustannego ataku chrząszcza żaba traci życie w bardzo łatwy sposób, nie będąc w stanie się ruszać. Mały stwór, jak ten chrząszcz, jest w stanie zakończyć życie zwierzęcia większego od siebie, jak biedna żaba. Mimo że żaba łatwo mogłaby zjeść większe żaby, ten skorpion okazał się dość sprytny. Kiedy żaba wyciągnęła swój język, aby chwycić ofiarę, ta była bardziej przebiegła. Skorpion złapał język żaby, sprawiając, że pożałowała zbliżenia się do niego. Żaba próbowała uwolnić się rękami, ale skorpion był zdeterminowany, by nie pozwolić jej odejść, atakując tego niechcianego intruza. Zobacz tego głodnego żabę, który został umieszczony obok matki i siedmiorga jej dzieci. Na początku drapieżnik postanowił zjeść pierwszą żabę jako przystawkę, robiąc to z łatwością. Czy drapieżnik na tym poprzestanie? Oczywiście, że nie. Zaatakuje drugiego brata i zje go przed matką, która tylko patrzy, jak jej dzieci są zjadane. Wtedy matka postanowiła zaatakować drapieżnika, żeby zatrzymać jego żarłoczność, ale samiec nie przestał i po raz trzeci zjada trzecią żabę. Na końcu, po tym jak zauważył, że matka jest zdenerwowana, zaatakował ją i próbował zjeść także ją, ale to nie miało sensu, ponieważ miała podobny rozmiar do niego. A jak to możliwe, że jego żołądek pomieścił trzy żaby? Czy znasz modliszkę? To bezlitosny drapieżnik, obdarzony niezwykle silnymi szczękami. Dziś zobaczymy ją w akcji. Pochłania swoją ofiarę, delektując się każdą sekundą. Jednak ta uczta nie potrwa długo. W pobliżu pojawia się głodna żaba, która decyduje się na kradzież posiłku. Drogi widzu, Żaba to chciwy łowca, ale nie zatrzyma się tylko na kradzieży uczty. Oczywiście nie będzie to łatwe. Modliszka próbuje uciec i na chwilę udaje jej się wyrwać, lecz żaba nie rezygnuje. Dogania ją, zamyka w swoich szczękach i zaczyna powolny proces pożerania. Z precyzją i cierpliwością pochłania swoją zdobycz. To wytrawny myśliwy, przed którym drży każde stworzenie jego rozmiaru. Wbrew pozorom, nie jest wcale taką niewinną istotą, jak wielu mogłoby sądzić. Czy tym razem uda mu się pożreć jaszczurkę? Jest ogromna, prawda? Byłoby to naprawdę szokujące, gdyby mu się powiodło? Cóż, przekonajmy się. Trzeba przyznać, że jaszczurka popełniła głupi błąd. To ona pierwsza się do niego zbliżyła. W ułamku sekundy żaba chwyciła ją za głowę i uwięziła w swoich szczękach. To dobry znak dla drapieżnika. Udało mu się wykonać pierwszy, kluczowy ruch. Jak zwykle, powoli i stopniowo zaczyna wciągać swoją zdobycz do elastycznego ciała. Jaszczurka wciąż żyje i walczy z całych sił, próbując się uwolnić. Po trzech minutach drapieżnik połknął już dziewięćdziesiąt procent ofiary, a ta nadal oddycha. I tu nadchodzi szok. Po chwili żaba pochłania ją w całości, bez cienia litości. Czy to możliwe, żeby wąż pożerał żabę, podczas gdy żaba pożera węża? Tak, to dzieje się właśnie na twoich oczach. Głowa węża tkwi w paszczy żaby, podczas gdy wąż sam próbuje połknąć swoją ofiarę. Widok jest absurdalny, a jednak rzeczywisty. Widać wyraźnie, jak bardzo żaba jest zdeterminowana, by nie ustąpić. Te stworzenia są naprawdę zabawne. To kompletnie nielogiczne. Mimo że widzę to na własne oczy, nadal nie mogę w to uwierzyć. Mała żaba natknęła się na niewielkiego żółwia i, ku zaskoczeniu, postanowiła go zaatakować. Oczywiście włożenie ofiary do pyska nie było trudne, ale prawdziwym wyzwaniem okazało się jej połknięcie. Drapieżnik zaczął desperacko próbować wciągnąć zdobycz do gardła. Napotykał spore trudności, ale nie zamierzał się poddać. Po długiej walce w końcu połknął żółwia w całości, nie pozostawiając po nim żadnego śladu. Nawet pisklęta nie były bezpieczne przed tym głodnym potworem. A teraz wyobraź sobie żabę, która nie zadowala się zwykłą zdobyczą. Jej apetyt sięga jeszcze dalej. To stworzenie pożera nie tylko owady czy małe zwierzęta, ale także słowa. Tak, dobrze słyszysz. Ten żarłoczny płaz pochłania teksty. Linijka po linijce, zdanie po zdaniu, aż nie pozostaje nic poza pustą stroną. Bez litości pożera historie, artykuły, a nawet najpiękniejsze opowieści. Czy to bestia, która pragnie zniszczyć świat literatury?
A może to nowy, nieznany drapieżnik, który karmi się słowami, by stać się jeszcze potężniejszym? Jedno jest pewne. Jeśli zobaczysz, że twoje teksty znikają bez śladu, wiedz, że to on. Żaba, która pożera słowa. Ten azjatycki żaba znalazł się w klatce z trzema agresywnymi czarnymi skorpionami. Na pierwszy rzut oka widać, że żaba jest zdezorientowana i nie wie, jak się zachować. Ale nagle, z oszałamiającą prędkością, chwyta jednego z dużych skorpionów i wkłada go do swojej paszczy. Skorpion nadal żył, kiedy był w pysku żaby, co było bardzo wyraźnie widoczne. Żaba kontynuowała powoli wciąganie ciała ofiary rękami, aż w końcu udało jej się połknąć ją całą. Teraz żaba nie ma już powodu, by zjeść swoich przyjaciół. Dwóch skorpionów. Ta żaba nie nauczyła się na swoich wcześniejszych błędach. Spróbowała ponownie, tym razem z jeszcze większą żabą, doświadczonym łowcą. Zaatakowała swoją ofiarę i próbowała ją połknąć. Przez długi czas usiłowała zmieścić zdobycz w swoim żołądku, wierząc, że w końcu jej się to uda. Jednak po wielu nieudanych próbach i desperackich wysiłkach zrozumiała, że ofiara jest po prostu zbyt duża. Bez względu na to, jak długo by próbowała, nie była w stanie jej połknąć. Teraz zobaczymy, jak żaba zjada myszy, chociaż ofiara ta nie jest dużo mniejsza od samej żaby. Może to wydawać się dziwne, ale żaby są w stanie łatwo złapać i połknąć małe myszy. Gdy mysz zbliża się do żaby, ta błyskawicznie rzuca się na swoją ofiarę, używając silnych szczęk, by mocno trzymać mysz. Mysz stara się uciec, ale żaba ma tak silny uchwyt, że nie może się wyrwać. Po złapaniu myszy żaba zaczyna powoli ją połykać. Choć mysz nie jest zbyt duża w porównaniu do rozmiaru żaby, proces połknięcia wymaga od żaby trochę wysiłku, aby przejść przez jej gardło i dotrzeć do żołądka. Żaba używa elastycznych mięśni w swojej jamie ustnej, aby powoli przełknąć mysz, a mimo oporu w końcu udaje jej się ją połknąć. Cały ten proces może zająć trochę czasu, ale żaba nie poddaje się i ostatecznie połyka swoją ofiarę całkowicie. Na koniec, po zjedzeniu myszy, żaba wraca do swojego spokojnego stanu, jakby nic się nie stało. Na końcu żaby pozostają jednym z najbardziej imponujących stworzeń w świecie dzikiej przyrody. Mimo swojego małego rozmiaru i spokojnego wyglądu. Ich siła i umiejętności łowieckie sprawiają, że są skutecznymi drapieżnikami w swoim środowisku. Przypominają nam, że to nie rozmiar decyduje o sile i zdolności do przetrwania, ale determinacja i inteligencja.
W świecie dzikiej przyrody nic nie dorównuje sile i sprytowi żaby. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij wspierać kanału i subskrybować, aby otrzymywać najnowsze filmy. Dziękujemy za oglądanie.